Diabeł tkwi w szczegółach, tak można w skrócie podsumować pomysł sprintów kwalifikacyjnych, które mają się odbywać i pewnie się będą odbywać w niektóre soboty zamiast sesji kwalifikacyjnych. O co w tym wszystkim chodzi? Jakie jest moje zdanie na ten temat? Zapraszam. Sokolim okiem spoglądamy sobie na temat sprintów kwalifikacyjnych, czyli krótkich 100-kilometrowych wyścigów, które mają się odbywać w soboty zamiast sesji kwalifikacyjnych. Wyścigów, których wyścigami nazywać nie możemy i nie powinniśmy, po to, aby nie rozmywać znaczenia Grand Prix, tego niedzielnego głównego wyścigu, który oczywiście cały czas pozostaje głównym wydarzeniem weekendu. Dlatego mówimy sprinty kwalifikacyjne. Oczywiście i tak wiadomo, że pojęcie wyścigi też będzie w tym kontekście funkcjonowało. No właśnie, o co w tym wszystkim chodzi, jaki jest pomysł? Pomysł jest taki, żeby w tym sezonie podczas niektórych weekendów, czyli na Silverstone, na Monzy i na Interlagos, oczywiście trzymamy kciuki za to, żeby te wszystkie wyścigi się odbyły bez zakłóceń. Jeśli się odbędą, to mają się odbyć w soboty właśnie te sprinty kwalifikacyjne, dystans 100 km, czyli mniej więcej 1/3 normalnego wyścigu, czyli tak około 20 powiedzmy okrążeń. I wyniki tychże sprintów będą decydowały o ustawieniu na starcie do niedzielnego wyścigu, natomiast o ustawieniu na starcie do sprintu będą decydowały normalne kwalifikacje, tyle że rozgrywane w piątkowe, a nie w sobotnie popołudnie. No, jest to duża zmiana, jeśli chodzi o samą filozofię wyścigowego weekendu. Ci z Was, którzy mnie lepiej trochę znają, pewnie są przekonani, że jestem absolutnie przeciwny takim koncepcjom jako miłośnik tradycji, historii Formuły 1, no ale warto powiedzieć, że trzeba też patrzeć na to, jakim widowiskiem jest sama Formuła 1, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. To jest oczywiście sport, oczywiście wielki biznes, ale też wiele zależy od tego, jakim zainteresowaniem to się cieszy wśród Was, wśród kibiców. Wasze oczy przyklejone do telewizorów decydują o tym tak naprawdę, ile jest tutaj pieniędzy do podziału i w jak dobrej kondycji jest cała dyscyplina. Więc jeżeli uważacie, że potrzebny jest jakiś wstrząs, potrzebne jest urozmaicenie wyścigowych weekendów, no to oczywiście każdy krok, każdą ewentualność trzeba sprawdzać, o ile nie jest to oczywiście coś nadmiernie sztucznego, a takim przekroczeniem sztuczności w mojej opinii były te propozycje, które upadły, propozycje, które opierały się na odwracaniu kolejności startowej do właśnie wyścigu sprinterskiego, do wyścigu kwalifikacyjnego. Tego nie będzie, mamy normalnie ustawienie na starcie na podstawie aktualnych osiągów i szybkości, a nie jakieś tam fiku-miku, że Lewisa Hamiltona puszczamy z końca stawki, dwa Williamsy na czele, no i zobaczymy, kto się przebije do przodu, a kto nie. To upadło, te pomysły, te koncepcje nie mają na razie w Formule 1 miejsca. Natomiast oczywiście inne pomysły, inne koncepcje warto sprawdzać. No i fajne też jest to w tym wszystkim, że to jest coś, co będzie rzeczywiście sprawdzone i przetestowane, a nie obmyślone gdzieś tam w kuluarach i wrzucone na siłę do regulaminu. Pewnie pamiętacie 2016 rok i początek przygody Eleven Sports z transmisjami Formuły 1 w Polsce i sesje kwalifikacyjne do dwóch, na szczęście tylko pierwszych wyścigów. Ktoś sobie wymyślił, że fajnie będzie, jeżeli po jakimś czasie, co jakiś czas, co ileś tam minut będzie najwolniejszy kierowca odpadał, aż zostanie tylko czołówka. No, tylko że nie pomyślano po drodze, że jednak chociażby liczba kompletów opon jest ograniczona na każdą sesję, w związku z czym na całe kwalifikacje, w związku z czym wiadomo, że po ich wykorzystaniu tych opon po prostu zacznie brakować, kierowcy będą siedzieć w garażu, a nie będą walczyć do samego końca o najlepsze pola startowe, czyli jakby zerwanie kompletne z tradycją, gdzie do samego końca czekamy w napięciu, kto to pole position zdobędzie. Według tamtego pomysłu w praktyce oczywiście okazało się, że wcale to tak nie wygląda. Dlatego teraz testujemy, teraz sprawdzamy, a tamten przykład pokazał, że właśnie, jak powiedziałem na wstępie, diabeł tkwi w szczegółach i tych szczegółów w czasie tych negocjacji pomysłu, na temat tego pomysłu na temat sprintów też jest dużo. Mówi się oczywiście o tej kwestii finansowej, bo to ona tutaj jest jakby główną przeszkodą poruszoną przez zespoły. Chodzi oczywiście o to, że w tym sezonie mamy limit budżetowy 145 milionów dolarów na sezon plus po 1 200 000 za każdy wyścig ponad 21, mamy 23, więc łatwo sobie wyliczyć, że to jest 147 milionów i 400 tysięcy dolarów na budżetu na cały sezon. Oczywiście są od tego wyjątki, ale teraz się nie będziemy tym zajmować. Chodzi pokrótce o to, że największe zespoły, czyli Mercedes, Red Bull, Ferrari, no mają kłopoty, żeby się zmieścić w tym limicie, w związku z czym przesuwają pracowników do innych działów, no, robią dużo, żeby w tym limicie wydatków się zmieścić i te właśnie zespoły twierdzą, że rozgrywanie sprintów, czyli tych wyścigów sobotnich zamiast kwalifikacji, to może podnieść koszty, a ponieważ walczą o każde 10, 20, 30 tysięcy tam funtów, dolarów, wszystko jedno czego, no to jest jasne, że jakieś tam dodatkowe zniszczenia, uszkodzenia to sprawi, że będą mieli kłopoty ze zmieszczeniem się w tym właśnie limicie. No oczywiście tutaj nie ulega wątpliwości, że rywalizacja w wyścigu, nawet takim krótkim na dystansie tych 100 km, czy tam 20, czy tam iluś okrążeń, to jest znacznie większe ryzyko, że coś tam się stanie, że trzeba będzie skrzydło wymienić i tak dalej, i tak dalej. I te koszty potencjalnie będą większe niż w czasie normalnych kwalifikacji, w czasie których oczywiście też można solidnie całkiem rozbić samochód i na te dodatkowe koszty się narazić, ale rzeczywiście prawdopodobieństwo jest większe, że w czasie tych sprintów te koszty rzeczywiście będą większe. No i co postanowiono? Postanowiono, według oczywiście nieoficjalnych informacji wciąż, że zespoły dostaną po pół miliona za te trzy wyścigowe weekendy w innym formacie i ten limit rocznych wydatków też będzie podniesiony o te pół miliona. No i oczywiście, jeżeli jesteśmy jednym z pozostałych zespołów, które nawet nie doskakują do tego progu rocznych wydatków, no to jest to jasne, że z ich punktu widzenia to jest furtka, aby te najbogatsze, największe zespoły mogły wydać więcej. No ale też bądźmy szczerzy, takie pół miliona tutaj niewiele zmieni w kontekście całych mistrzostw i całego sezonu. Jeśli to była jakaś przeszkoda, to ok, możemy ją łatwo zlikwidować. Oczywiście jest to furtka, jest jakiś precedens, żeby te limity budżetowe jakoś tam naginać i przeginać, ale sądzę, że w ogólnym kontekście, w ogólnym rozrachunku jest to na tyle niewielka różnica, że tutaj nie ma o co kopii kruszyć. Jeśli chcemy sprawdzić taki format takim kosztem, to jest to stosunkowo niewielka cena. No i teraz tak, wszyscy się skupiają na tych kwestiach finansowych, a co z samą filozofią takiego wyścigowego weekendu. Ma to wyglądać tak, że w piątek mamy trening godzinny, później kwalifikacje takie jak do tej pory, później w sobotę znowu godzinna sesja treningowa, no właśnie sprint, wyścig kwalifikacyjny na dystansie 100 km i później normalny wyścig, normalna Grand Prix w niedzielę. Po tym wyścigu sobotnim żadnej dekoracji na podium, żadnego wręczania trofeów, żeby tutaj nie rozmywać tego znaczenia niedzielnego wyścigu, natomiast zwycięzca tego wyścigu będzie posiadaczem, będzie zdobywcą oficjalnym pole position, czyli mamy zupełną zmianę filozofii, jeśli chodzi o sposób walki o pierwszą pozycję startową, o tę pozycję w statystykach. Pole position będzie teraz przy okazji tych wybranych wyścigów dla zwycięzcy sprintu, a nie dla zwycięzcy de facto kwalifikacji, czyli aby zdobyć pole position, trzeba będzie się wykazać czymś innym niż do tej pory, bo do tej pory, mimo tego, że były różne formaty w historii, mimo tego, że były chociażby okrążenia kwalifikacyjne z paliwem już na pierwszy przejazd w wyścigu, czyli cięższym samochodem, były przez krótki czas takie kwalifikacje, że sumowano czasy dwóch okrążeń, były oczywiście kwalifikacje, gdzie każdy miał jedno okrążenie, były kwalifikacje, gdzie była, nie wiem, godzinna sesja i sobie można było jeździć. Różne to były formaty, natomiast jakby sama filozofia była jedna, podstawowa. Ten, kto przejedzie najszybciej, tam jedno, góra dwa, kilka okrążeń, ten zdobywa pole position, startuje jako pierwszy do wyścigu. Teraz to będzie wyglądało inaczej. Nie dość, że mamy jeszcze normalne kwalifikacje w piątek, to jeszcze trzeba się wykazać w trybie wyścigowym, w wyścigu i wtedy dopiero zdobywamy pole position, więc sporo odejścia od tradycji, ale jeśli taka jest wola fanów, jeśli dzięki temu popularność F1 będzie większa, okej, proszę bardzo, niech będzie. Kolejna kwestia to oczywiście park zamknięty. W tym momencie mamy tak, że rozpoczęcie Q1, pierwszy wyjazd na tor, samochód jest zamrożony, jeśli chodzi o ustawienia. Nie wiem, zawieszenie, tylne skrzydło, chłodzenie, wyjąwszy chłodzenie hamulców przy zmianie warunków atmosferycznych, czy jeśli zaczyna padać, to jest wyjątek. No i oczywiście wyjątkiem jest także kąt nachylenia przedniego skrzydła i ciśnienia w oponach. To sobie można zmieniać nawet po rozpoczęciu kwalifikacji. Natomiast cała reszta jest zamrożona, jest poddana przepisom parku zamkniętego. No i teraz tak, mamy kwalifikację w piątek, później mamy jeszcze jeden trening w sobotę, więc jakby normalnie można zakładać, że w piątek w czasie tej pierwszej sesji treningowej pracujemy nad tempem na pojedynczym okrążeniu, a później w sobotę nad tempem wyścigowym na długich przejazdach. No tyle tylko, że według przecieków, może nawet już oficjalnie, w sumie nie wiem, bo mówię do Was, w mojej rzeczywistości jest wtorkowy poranek, Wy możecie to oglądać później, kiedy już więcej szczegółów nawet oficjalnie już znamy. Tego nie wiem, mówię o tym, co wiemy do tej pory. A wiemy, że ma być tak, iż ten park zamknięty ma obowiązywać już od tych piątkowych kwalifikacji, czyli w sobotnim treningu tak naprawdę nie będzie można niczego zmieniać. Specyfikacja samochodu będzie zamrożona. No i tutaj mamy od razu pierwsze pytanie, duży znak zapytania. W takim razie po co w ogóle ten trening? Jeden, dwa przejazdy, sprawdzenia różnych ciśnień i tak naprawdę siedzenie w garażu, bo nie można niczego przetestować, niczego zbadać, sprawdzić. No, trochę to bez sensu by wyglądało, no ale też byłoby bez sensu, gdybyśmy mieli tak, że Mamy zamrożenie, mamy park zamknięty na kwalifikacje, później odmrożenie na sobotni trening i na sprint kwalifikacyjny wracamy do tego, co było w kwalifikacjach. No też bez sensu, bo wtedy ta sobotnia sesja będzie taką jakby sesją testową tylko i wyłącznie, bo sobie coś tam posprawdzamy, ale i tak nie będzie można wrócić, wykorzystać tego sprawdzenia tych ustawień w trybie wyścigowym, czy to w sobotę, czy w niedzielę. Więc tu jest jakby duży znak zapytania, jak to będzie wyglądało w czasie weekendu. Duża też zmiana w podejściu całej filozofii, jeśli chodzi o przygotowanie zespołu do weekendu wyścigowego. Znika oczywiście jedna sesja treningowa, więc jeżeli ktoś ma kierowcę piątkowego, to również to będzie jakby trudniej go zagospodarować i sprawić, żeby mógł sobie trochę samochodem Formuły 1 pojeździć, więc no tutaj spore zmiany się wbrew pozorom szykują w podejściu do całego wyścigowego weekendu. Kolejna kwestia to sam przebieg samochodów, przebieg jednostek napędowych, a raczej tryb, w jakim ten przebieg jest realizowany, bo jeżeli sobie popatrzymy na przykład na normalne kwalifikacje, które ten sprint kwalifikacyjny zastępuje, no to oczywiście mamy zespoły, które odpadają już na etapie Q1 i te samochody wykonują po dwa, maksimum trzy przejazdy w czasie całych kwalifikacji, czyli okrążenie wyjazdowe, pomiarowe, zjazdowe i tak dwa lub trzy razy. Mamy takich, którzy docierają do Q2, mamy takich, którzy docierają do Q3, wykonując po powiedzmy dwa przejazdy w czasie każdej sesji. Jeżeli sumujemy te okrążenia 6, 6 i 6, no to mamy rzeczywiście 18, blisko 20, czyli blisko tego mniej więcej dystansu sprintu kwalifikacyjnego. No tyle tylko, że mamy okrążenia wyjazd, 2/3 tych okrążeń to są okrążenia wyjazdowe i zjazdowe, a nie okrążenia przejeżdżane na czas. Pół biedy, że to mapowanie silników jednostek napędowych jest zamrożone już na kwalifikacje i na wyścig, to trochę tutaj ułatwia całą sprawę, bo nie trzeba roztrząsać, czy ten sobotni sprint to są kwalifikacje, czy wyścig, jak tutaj jest z mapowaniem, jak to może wyglądać. I tak jest takie samo mapowanie. Natomiast samo jakby wyżyłowanie, wykorzystanie jednostek napędowych oczywiście będzie w czasie takiego weekendu większe. Ok, odpada ta jedna sesja treningowa godzinna, gdzie tam spokojnie te 20 okrążeń zespoły przejeżdżały, ale to też była praca, w której można było tym obciążeniem jednostki napędowej manipulować, nie żyłować na maksa, nie stosować tej mapy kwalifikacyjno-wyścigowej, którą w tym momencie już mamy jakby narzuconą obowiązkowo na sobotę i na niedzielę. Więc oczywiście tutaj to podejście do żywotności jednostek napędowych to się też zmieni, trzeba o tym pamiętać. Być może będzie jakaś zmiana, jeżeli chodzi o regulamin na cały sezon, o limit tych jednostek napędowych, jeżeli sprinty kwalifikacyjne na dobre się w kalendarzu zadomowią. Także to jest kolejna kwestia, o której warto też pamiętać. No, samo jakby podejście też kierowców do tego, że mamy kwalifikacje, to skupienie na jednym okrążeniu już w piątek, a później w sobotę mamy taką jakby namiastkę wyścigu, też zupełnie inny rytm, jeśli chodzi o przygotowanie psychiczne i fizyczne do takiego weekendu. Oczywiście to jest jakby gdzieś tam na marginesie, no muszą po prostu sobie kierowcy z tym radzić, ale też trzeba pamiętać o tym, że w pewien sposób to nastawienie do weekendu też się zmieni.
Kolejna rzecz, czyli opony. Tutaj mówi się o tym, z tych przecieków wynika, że dowolny będzie wybór opon na sobotni sprint kwalifikacyjny i również start w niedzielę też na dowolnej mieszance, na dowolnym zestawie opon do Grand Prix, do tego niedzielnego wyścigu. Więc strategicznie też będzie jakby nowa rzeczywistość, tak? Całe podejście do weekendu zupełnie na świeżo będzie wyglądało. Kwestia z DRS-em jeszcze chociażby związana a propos tych sprintów, też się mówi o tym, żeby tutaj podnieść poziom atrakcyjności. 2 sekundy wystarczą, żeby złapać się w zasięg DRS, żeby otworzyć skrzydło i próbować atakować. Oczywiście normalnie w czasie wyścigu jest to 1 sekunda, więc tutaj dużo kroków, dużo dążeń w tym kierunku, aby podnieść atrakcyjność wyścigowego weekendu. Dużo większy nacisk będzie oczywiście położony na piątkowe wydarzenia, bo jeżeli w piątek mamy kwalifikacje, no to automatycznie piątek też się robi bardzo istotny. Oczywiście zwycięzca kwalifikacji żadnego oficjalnego tytułu nie będzie miał, nie będzie posiadaczem pole position, natomiast oczywiście to, co będzie się działo w piątek, będzie miało przełożenie na ten sobotni sprint kwalifikacyjny, więc jakby tutaj droga do ustawień na starcie robi się znacznie dłuższa, dużo więcej zmiennych nam po drodze wchodzi, bo i dobre okrążenie w piątek, nawet kilka okrążeń, no i oczywiście dobry, porządny wyścig w sobotę. Oczywiście szanse na to, że w niedzielę tego decydującego wyścigu coś tam będzie inaczej na polach startowych, jakoś ta kolejność będzie przemieszana. Takie szanse oczywiście rosną, bo pojawia nam się więcej zmiennych. Kolejna rzecz to jeszcze oczywiście punkty za sprint kwalifikacyjny. 3 punkty dla zwycięzcy, 2 dla drugiego kierowcy, 1 dla trzeciego. No, trochę to się oczywiście kłóci z dotychczasową filozofią F1. Nigdy nie było punktów za pozycje startowe. Samo pole position jakby jest wystarczającą nagrodą, tu żadnych punktów nigdy akurat Formuła 1 nie przyznawała. Natomiast no, oczywiście rozumiem, że chodzi też o to, aby ta sobotnia walka miała nieco większe znaczenie. Oczywiście później bez dekoracji, bez podium, żeby tego widowiska niedzielnego z kolei nie odbierać. No i tutaj dochodzimy do ostatniej kwestii, ostatniej z mojej strony na dziś, czyli tego, co Stefano Domenicali ujawnił w tym niedawnym wywiadzie z Automotor und Sport w rozmowie z Michaelem Schmidtem, że ten pomysł, nawet jeśli się zadomowi w F1, jeśli stwierdzi F1, zespoły, kibice, że wow, to jest super, słuchajcie, te sprinty kwalifikacyjne w ogóle takiego pomysłu to od dawna nie było, wchodzimy w to, to wciąż nie będzie to coś, co będzie w całym kalendarzu obowiązywało. To znaczy Domenicali mówi, że wybrane wyścigi, taki wielki szlem, będą miały sprinty kwalifikacyjne, natomiast pozostałe weekendy będą rozgrywane normalnie. No i to już mi się, szczerze mówiąc, nie podoba. Nie podoba mi się dlatego, że będziemy mieli jakieś zróżnicowanie wyścigowych weekendów, jeśli chodzi o pulę punktów chociażby do zdobycia. Dodatkowo jeszcze 3 punkty za te weekendy ze sprintami kwalifikacyjnymi, więc dlaczego na przykład wyścig na tym torze ma być więcej wart niż na innym torze? Pamiętacie, w 2014 roku na koniec sezonu wymyślono, żeby wyścig w Abu Zabi był podwójnie punktowany i szybko z tego zrezygnowano. To oczywiście podwójnych punktów nie będzie, ale trochę tych więcej punktów będzie za taki weekend do zdobycia. Kolejna rzecz to, jak świetnie wiecie, Różnice relatywne pomiędzy samochodami w zależności od toru. To znaczy mamy jakieś tory, które historycznie albo w danym sezonie bardziej odpowiadają Mercedesowi albo Red Bullowi. W środku stawki to już w ogóle jest absolutna mieszanka, ta charakterystyka torów też się zmienia i może się okazać na przykład, że w czasie danego weekendu ktoś może zdobyć więcej punktów właśnie dzięki kwalifikacjom w czołówce, no bo akurat ten tor mu odpowiada. Odpowiada mu na przykład też bardziej właśnie dłuższe przejazdy, jest lepszy na dłuższych przejazdach, co też pomoże ewentualnie w sprincie kwalifikacyjnym, czyli w tym momencie weekendu, który decyduje o faktycznym ustawieniu na starcie do niedzielnego wyścigu. Więc tutaj wchodzi nam w grę sporo zmiennych i to zróżnicowanie potencjalne weekendów po prostu mi się nie podoba. Albo robimy wszystko, nawet w Monako, na każdym torze sprint kwalifikacyjny, albo nie. Oczywiście ode mnie tutaj nic nie zależy absolutnie, pomysł jest jaki jest i nic z tym nie zrobimy. Możemy sobie właśnie tutaj różne tam pomysły akcentować, podsuwać, zwracać uwagę na pewne rzeczy, natomiast oczywiście i tak, tak jak Formuła 1 będzie chciała zrobić, tak zrobi. Oczywiście ciekaw jestem Waszego zdania, co wy o tym wszystkim sądzicie. W komentarzach jest pole do popisu. Przypominam też oczywiście, że weekend widzimy się w Eleven Sports Grand Prix Emilii Romanii na Imoli. Jeśli chodzi o nasze spotkania tutaj, to ta biblioteczka za mną już się prawie doczekała pierwszego spotkania. Będzie więcej spotkań niż jedno na temat tych książeczek, które tam się za moimi plecami i nie tylko, bo to jest tylko wycinek wszystkiego, które się tam znajdują. Kolejne części, jak myślisz Mikołaj, też już powstają, więc bądźcie czujni. Pamiętajcie oczywiście o wyścigowym weekendzie. Jeśli macie jakieś swoje pomysły na temat urozmaicania formatu, swoje komentarze, swoje opinie na temat tego, co Formuła 1 nam teraz proponuje, to oczywiście czujcie się swobodnie i pole w komentarzach, tak jak mówiłem, należy do Was. Z mojej strony na ten temat to już na razie wszystko. Na pewno jeszcze wrócimy do tematu, jeśli już wszystko będzie klepnięte i oficjalne na ten sezon, to jeszcze sobie to wszystko na spokojnie podsumujemy. A na razie dziękuję Wam bardzo za kolejne spotkanie i do usłyszenia, mam nadzieję, wkrótce.